Się napił wojanka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Z koszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka.
Pusta szklanka, nalej mi wojanka.
Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam.
Nalej, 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 nalej. Drugi raz tak.
Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka.
Nalej, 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 nalej drugi raz tak. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Siemano wszystkim! Białego ranka. Nami nie wypije, ten na wioskę nie bije. Siemanko wszystkim widzowie, witam na kolejnym streamku! Siemanko, siemanko! Witam wszystkich! Witam, witam! Od razu widzowie lecimy ze smakiem, witam wszystkich! Wszyscy sobie na sam początek napiszcie 5, nie, Robux sobie napiszcie, wylosujemy 555 Robuxów, dobra? Napiszcie sobie wszyscy Robux, siema Michałek, siema Grzegorz, siema Kormuś, siema Zuza, siema Polski Gracz, siema Horta i Tomalo. Witam wszystkich widzowie! Wszyscy, witam, witam wszystkich, wszyscy Robux sobie napiszcie. O Janka, do białego ranka. Ile mam obserwacji na TikToku, bo w ogóle dawno nie patrzyłem, a teraz się akurat wyświetliło. Do białego 1400.
Sprawię, że zawsze.
Uhu. Ale dawno nie było TikToka. Widzę, wszyscy Robux sobie napiszcie, za chwilę losujemy. Za chwilę losujemy się markę wszystkich, wszyscy Robux. Albo nie. Dobra, wiecie co musimy sobie zrobić? Mieliśmy z poprzedniego live'a sobie skopiować w ten przypiętą wiadomość. Widzę, wszyscy sobie napiszcie, za chwilę losujemy, siemanko wszystkim. Dobra. Z poprzedniego live'a sobie kopiujemy, widzowie, lecimy. Ja, jakbym miał wygrać, no spokojnie Grześ, nie musisz mieć. Jak chcesz, to nie musisz mieć Discorda. Żeby wygrać, nie musisz mieć Discorda. Wszyscy Robux sobie napiszcie. Wszyscy Robux. Dobra. I to sobie kopiujemy. Dobra. Okej. Akceptujemy, widzę. Wbijać wszyscy siemanko foludek. Macie tutaj Discord, Donate i grupa Roblox. Siema, siema, siema Grzegorz.
Witam cię. Wszyscy Robux sobie napiszcie, za chwilę losujemy. No. Siemanko, w ogóle był jakiś short dzisiaj na DariQa? Wiem, że dostaniesz do jutra w kieszeni trochę jutra, rosłem pełen luz. 2 lata temu, dzisiaj jeszcze nie było, widzę, to na pewno będzie jakiś dzisiaj. Widzę, wszyscy Robux sobie napiszcie. Zabierzcie sobie wszyscy udział, za chwilę będziemy sobie losowali, widzowie. Od jutra? Jak od jutra, ufoludek? Chyba do jutra. Nie znasz się. Siema, piwo Janka! O Jezu! O, dopuszczamy piwo Janka.
Ale bym się napił.
Wszyscy Robux sobie napiszcie, widzowie. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Widzę, wszyscy Robux sobie napiszcie, za chwilę losujemy. Wymagania macie oczywiście w przypiętej wiadomości. Dobra. Okej, widzę, wbija ktoś do mnie? Wbija ktoś do mnie? Jadę motorówką. Hejka! A kto to jest? To jest moja znajoma, czy nie? Dobiję wszyscy tak 10 słówek? No to nieźle, piwo Janka. Ha, no to nieźle. Widzę, wszyscy sobie napiszcie Robux, za chwilę losujemy. Aha, nie można się teleportować siedząc, okej, sorry. Widzę, idziemy ten dom. Wszyscy sobie napiszcie, za chwilę losujemy. Ile tu domów jest w ogóle? Do białego ranka. Widzę, wszyscy Robux sobie napiszcie. A muszę wbić na grupę Roblox, tak, na grupę Roblox musicie wbić. Ale mam chatę. Ale mam chatę teraz. O, tu mogę zmieniać. Tato, to robi. Albo nie. Widzę, wszyscy Robux sobie napiszcie. Siema Glutek, witam cię. Nie wiem, nie wiem, Fuludek. Pewnie wtedy jak wyjdzie nowy Pet Simulator Master. Czemu tędy można przejść, wytyfy? Nie dopracowałem ten dom. Pamiętasz mnie, Glutek? Coś kojarzę. Kojarzę, kojarzę, Glutek, Glutek. Byłeś kiedyś chyba na live, co nie? No to pim, a to pi. Widzę, wszyscy Robux sobie napiszcie. Jak się nazywa twoja grupa? Widzowie DariQi. Widzowie DariQi się nazywa moja grupa. Tak po prostu widzę DariQi. Tu mogę odpalić coś? Dobra. Puszczamy do jutra, widzowie, i za chwilę sobie będziemy rysowali. Wszyscy sobie zabierzcie udział. A co to jest na strychu? Mogę tam wyjść? Chyba nie. Kurde. Okej, widzę, wbija ktoś do mojej chaty?
Może to prawda, że lubisz się Przed sobą jeszcze tyle miejsc.
Lubię się bawić.
Ile minęło, a wciąż tacy sami. Jeden skład
O, mam kogoś tu. Wbijasz?
Nie ma prawa zabronić.
Wbijaj, chodź tu.
Patrzę na świat jak Trzeźwe spojrzenie dziś zakrzywia plastik.
Dobra, jadymy. Przez noc.
Znajdziemy się jeszcze raz.
Widzę, wszyscy sobie napiszcie Robux, za chwilę losujemy. Wszyscy Robux. Ała. Co tu się dzieje? Ej, co tu się widzowie dzieje?
Pokaz, tak tylko chowam się w słowach. Zobacz.
Można odrzutowiec tu odblokować. Ej, odkryłem jakiegoś secret rooma to chyba. Widzę, wszyscy Robux sobie napiszcie, za chwilę losujemy. Dajcie wszyscy subika jeszcze, wbijamy 100 tysięcy. Ej, bo tu się zamknęło. Co jest? To się zamknęło.
Nie patrzę, co jest za mną, bo widzę, co
A, bo tu się tak odsuwa. No i dlaczego ja tu nie mogę wyjść? Bo nie mam odrzutowca. Nie mogę wejść na grupę? Jak to nie możesz? Kurde, to szkoda. Dobra, musimy tu wjechać. Weź, udało się, dobra. Widzę, wszyscy Robux sobie napiszcie. Ej, ja tam muszę wyskoczyć jakoś. Czy mamy coś do latania? Albo zrobię starta, widzowie, ten. Ja nie zrobię jednak, bo nie mam ten premii. Policyjnym zrobię. Ja się wespnę po tej ścianie, widzę, wszyscy sobie napiszcie. A jak tu podnieść koło? Się nie da podnieść koła, to jednak nie zrobię, widzowie. Jak ja mam stąd wyjść? Dobra. Już że zostaniesz do jutra. Idę do kogoś. Widzę, wszyscy sobie napiszcie, za chwilę losujemy. Siema, Bartek. To nie wiem, o co chodzi. Siemanko wszystkim, witam 16 osób. Ta pewna grupa się tak, nazywa się Widzowie DariQi. I tylko tak, widzę wszyscy Robux. Nocze, ale Sigma. Wszyscy Robux. Siemanko wszystkim. O, dziś mówię im do jutra.